Dzieje się na świecie, to nie jest dziś wiadomość numer jeden, ale jednak zatrzymanie byłego komendanta głównego policji jest niezwykłym wydarzeniem.
Pisowca.
Zbigniew M. zatrzymany został wczoraj na lotnisku w Warszawie, a dziś prokuratura postawiła mu zarzuty związane z udziałem w zorganizowanej grupie przestępczej.
Szok.
Grozi mu 15 lat więzienia. Jan Błaszkowski.
To nie był udany koniec wakacji dla byłego komendanta głównego policji Zbigniewa M. W piątek wieczorem, zaraz po przylocie ze Sri Lanki, kontynuował swą podróż, już w towarzystwie agentów CBA, na spotkanie ze śledczymi we Wrocławiu.
Milioner.
Zbigniew M. został zatrzymany na lotnisku. Później wykonywane były z nim czynności tak zwane procesowe. Przeszukanie, zabezpieczenie dokumentów.
Do późnego popołudnia w siedzibie prokuratury trwało przesłuchanie Zbigniewa M. Były szef policji usłyszał 5 zarzutów związanych z udziałem w zorganizowanej grupie przestępczej zajmującej się oszustwami skarbowymi i gospodarczymi.
Prokurator złoży taki wniosek.
Z komunikatu prokuratury okręgowej we Wrocławiu wynika, że były komendant policji miał przekazywać oszustom informacje ze śledztwa i próbował zapewnić im bezkarność.
Zbigniewowi M.
Bo tam jego brat był, tak?
zarzucone jest przyjęcie korzyści majątkowej mającej na celu usunięcie czy odsunięcie od prowadzenia pani prokurator od przedmiotowego postępowania.
Ja to samo miałem.
Zbigniew M. w trakcie przesłuchania nie przyznał się do popełnienia zarzucanych mu czynów.
Szok. Patrz, nagrał.
Były komendant policji złożył wyjaśnienia, których treści śledczy nie ujawniają. Twierdzą, że w sprawie planowane są kolejne zatrzymania.
Moje decyzje.
Zbigniew M. komendantem głównym policji został w grudniu 2015 roku na początku pierwszej kadencji rządów Prawa i Sprawiedliwości. Zasłynął krótko po nominacji krytyką swojego gabinetu.
A któż inny?
Zamontowane kamery.
Złodzieje oszusty tylko oni dawali na stanowiska.
Uważał, że jego wyposażenie jest za drogie i niepotrzebne. Na swoim stanowisku utrzymał się zaledwie 2 miesiące. Zrezygnował, bo jak twierdził, był ofiarą prowokacji i fałszywych zarzutów o współpracę z przestępcami.
Jest to pierwszy komendant główny polskiej policji, który po raz drugi zostaje zatrzymany na wniosek polskiej prokuratury.
Wcześniej Zbigniew M. znany był jako jeden z organizatorów Centralnego Biura Śledczego i zastępca szefa pomorskiej policji.
Na pewno bym nie zatrzymywał byłego komendanta w taki sposób, jak został zatrzymany. Myślę, że w tym kraju są inni ludzie,
Dlaczego? Pierdol jeszcze powinien dostać, skurwiel.
A co to? A kim wy jesteście, że co?
którzy też powinni być zatrzymani.
Kurwa, bo co?
Innych można na ulicę rzucić wszystkich, a nic?
Zbigniew M. to już drugi w ostatnich miesiącach komendant policji z zarzutami. Wcześniej oskarżonym został inspektor Jarosław Szymczyk za odpalenie granatnika w swoim gabinecie.
A. Kolejny. <laughs>
Jest to dewastujące dla całej formacji. Jest to zły sygnał dla policjantów, dla tych, którzy chcą wstąpić do policji.
No takie kurwa były, by tacy jesteście, no co? Was pozamykać wszystkich skurwysyny.
Zbigniewowi M. grozi do 15 lat więzienia. Prokuratura chce jego aresztowania. Sąd zadecyduje o tym w niedzielę. Jan Błaszkowski, Fakt.
Dobrze, skurwielów.